Nadszedł czas na to, aby udzielić odpowiedzi na Wasze pytania i takie dość często powtarzane, czyli na to, jak wyglądają rynki mieszkań i domów w małych miejscowościach. Zarzucacie nam, że zawsze mówimy o tych dużych, więc ten temat poruszymy. I co będzie na przykład ze starymi domami, to takimi 10, 20, 30-letnimi, nie wiem, czy domy 10-letnie są stare, w perspektywie pakietu Fit for 55, czyli tej walki o oszczędność energii, oraz jak będzie się rozwijał rynek domów i działek budowlanych w takich odległościach na przykład 30 km od większych miast, czyli powiedzmy w takich terenach, no, nazwijmy je wiejskich w uproszczeniu. I na te wszystkie pytania postaram się odpowiedzieć i celowo zgrupowałem te trzy tematy, bo one wbrew pozorom są ze sobą połączone. Pokażę Wam też przy okazji dane GUS-u o tym, jak wyglądała sprzedaż nieruchomości w 2022 roku. To jest najświeższy raport. A dlaczego pokażę te dane? Tylko na chwilę o nich powiem. Dlatego, że one też wiążą się z tym tematem. Zlecono sprzedaż tego domu i powiem Wam, że niestety okazało się to ogromnym problemem. Dlaczego? Cena, która jest możliwa do uzyskania, może być niższa od wartości odtworzeniowej. Dziś zbudujesz, a kiedyś go sprzedasz z jakimś ogromnym zyskiem, no to wiele mówi o tym, że możesz po prostu się rozczarować. Generalnie rzecz biorąc, jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana rynkiem nieruchomości, to subskrybuj ten kanał. Piszcie nam w komentarzach tematy audycji, które uważacie, że warto po prostu zrobić jako nowe tematy i ciekawe. Zapraszam również do korzystania z naszych szkoleń na symen24.pl. Tam sporo szkoleń, nie tylko dla pośredników, ale i dla inwestorów. A jeżeli chcecie w ogóle takie prowadzić swobodne dyskusje, a czasami nawet możemy bezpośrednio głosowo porozmawiać, to zapraszam na nasz nowy taki twór serwer na Discord, link na dole w opisie. I teraz przechodząc po kolei do tych tematów, może zacznę od danych GUS-u o właśnie rynku nieruchomości w zeszłym roku. No i można powiedzieć tak, GUS zauważył, że ilościowo ilość transakcji obrotu nieruchomościami w zeszłym roku spadła o 24%.
Ale jeżeli chodzi o lokale, tutaj rozumiemy lokale mieszkalne, to tylko o 19%. Jeżeli o domy, to spadek jest 26,7%, a w działkach 35,2% chodzi o działki niezabudowane. Ale te dane troszeczkę też fałszują rzeczywistość, ponieważ ten tak mały spadek w lokalach jest spowodowany tym, że na rynku wtórnym był spadek większy, a na rynku pierwotnym takiego spadku dużego nie było, dlatego że po prostu w 2022 roku realizowano kontrakty zawierane w bardzo dobrym roku 2021, albo nawet w 2020, albo wcześniej. Po prostu te budowy wcześniej rozpoczynane kończyły się, trzeba było oddawać lokale i po prostu wtedy GUS notował akt notarialny sprzedaży nieruchomości. Ale zwróćcie uwagę na to, jak bardzo dostały działki. 35% spadku, co wskazuje, że w czasach, kiedy się liczą koszty i kryzys, niekoniecznie dążymy za działkami. I teraz przejdźmy do tych rynków. Rynek tych małych domów i mieszkań w małych miejscowościach. Dlaczego w ogóle rzadko mówimy o tym rynku? Dlaczego nie bazujemy głównie na danych z dużych rynków? Dlatego, że te rynki w małych miejscowościach bardzo często idą za ogólnym trendem krajowym, a ogólny trend krajowy wyznaczają i są dobre dane statystyczne właśnie w większych ośrodkach. W małych miejscowościach czasami zbudowanie jednego czy dwóch budynków może wstrząsnąć wręcz, tak w cudzysłowie mówiąc, rynkiem mieszkań. Skala jest inna, a poza tym w takich małych miejscowościach otwarcie jednego zakładu pracy lub jego likwidacja również może wstrząsnąć rynkiem nieruchomości. Takie miejscowości jak na przykład Warszawa, która jest dużym w ogóle ośrodkiem przemysłowym razem z tym wianuszkiem miast wokół Warszawy, o czym mało kto wie, jest również ośrodkiem akademickim, administracji, nauki, no różnych rzeczy i jest odporna na takie wstrząsy, że akurat padłby jeden zakład i on na pewno nie wstrząśnie Warszawą. Ale na przykład taka Łódź, gdzie padła cała gałąź przemysłu, no odnotowała po prostu ogromny dołek. Takie miejscowości jak Sopot to są już małe miejscowości. A dlaczego one tak poszły w górę? Bo stały się modne, a właśnie są małe i mają też ograniczenia geograficzne. No nie będzie nikt budował mieszkań ani na morzu, a już te góry, które są za Sopotem, to już niekoniecznie <laughs> są takie cenne, a po jednej stronie jest poza tym Gdańsk, po drugiej Gdynia, więc Ograniczenie wynika po prostu z ciasnoty miejsca i parcia na modę na tę nieruchomość, a na przykład takie Zakopane, również mała miejscowość, duże ceny nieruchomości, ale jeżeli Zakopane będzie nadal usilnie pracować na opinię miasta, w którym zdziera się z turystów, to może się okazać, że to miasto nie jest już tak atrakcyjne. A inne małe miejscowości, no tutaj też trzeba zauważyć, że są na przykład właśnie te wspomniane małe miejscowości w wianuszku wokół Warszawy, niektóre wcale nie są tak małe, ale one czerpią z Warszawy, pracują dla Warszawy i w ogóle czasami też jest taki paradoks, że ludzie jeżdżą z tych małych miejscowości do pracy do Warszawy, <laughs> ale również część ludzi mieszkających w Warszawie jeździ do pracy do tych małych miejscowości. Jest to jedna wielka aglomeracja i one idą w innym trendzie niż jakieś małe miasta gdzieś tam powiatowe położone na peryferiach, powiedzmy, no nie obrażajcie się, ale w takich peryferyjnych lokalizacjach w Polsce. I w ogóle jest problem z tymi małymi miastami, bo generalnie widzimy trend migracji z mniejszych miejscowości do większych miejscowości, do koncentrowania się. To wynika z tego, że chcemy mieszkać tam, gdzie pracujemy. Bardzo często te małe miejscowości cierpią właśnie z powodu odpływu mieszkańców. I też zauważyły one ten problem i często starają się z nim walczyć. No, wymyślają jakieś programy, które poprawiają jakość życia, bo właśnie chcą zatrzymać te migracje. Starają się je rewitalizować, te miasta. Wprowadzają czasami jakieś zachęty gospodarcze, które mają przyciągnąć firmy właśnie do tych miast i tworzyć jakieś tam nowe miejsca pracy. Chcą też inwestować w poprawę po prostu takich codziennych warunków życia, żeby w tych małych miejscowościach żyło się w miarę wygodnie. Niemniej jednak ten trend opuszczania małych miejscowości jest dość silny. Czy on będzie wieczny? Trudno powiedzieć. Wiele rządów w ogóle, nie tylko Polski, wiele rządów stara się, żeby ten trend zahamować, żeby powstrzymać to wyludnianie się małych miejscowości, ale czy to się uda, no to się okaże. Tym bardziej zresztą, że mogą być działania troszeczkę <laughs> przeciwne temu, czyli na przykład właśnie ten pakiet Fit for 55, który wiąże się z kolejnymi dwoma tematami, które obiecałem, czyli z tymi starymi domami jednorodzinnymi, czy ze starszymi i na przykład działkami położonymi daleko od ośrodków miejskich.
Pakiet Fit for 55 nakłada między innymi duże, powiedziałbym, haracze na energochłonność i też na transport. Wobec tego, jeżeli chcesz mieszkać gdzieś na odludziu, to licz się z tym, że ten transport będzie ciebie kosztował. Oczywiście jest tak, że jest wiele zawodów, które można wykonywać bez, powiedziałbym, takiego codziennego kontaktu z innymi ludźmi, ze współpracownikami. Nie wszystkie, bo trudno być fryzjerem na pustyni, ale można być pisarzem, jakimś projektantem czy informatykiem, czy jakimś jeszcze innym zawodem. Jak powiedziałem, tych zawodów jest coraz więcej, które można wykonywać online, nie jeżdżąc codziennie do biura. Ale jest też problem. To, że masz taki zawód, który pozwala taką pracę wykonywać, to nie znaczy, że na przykład nie masz małych dzieci. I jeżeli mieszkasz na odludziu, to w pewnym momencie, jeżeli chcesz te dzieci wykształcić, jeżeli chcesz im zapewnić kontakt z rówieśnikami, jeżeli chcesz, żeby wykonywały jakąś inną aktywność, jakiś sport uprawiały, no robiły cokolwiek, to musisz być ich szoferem, bo bardzo często właśnie w takich małych miejscowościach liczenie na taki transport zorganizowany, nazwijmy go umownie publicznym, jest po prostu błędem. Te busiki nawet kursują rzadko, to jest daleko, więc zostajesz szoferem swoich dzieci. Czy to lubisz? No nie wiem, jedni lubią jeździć samochodem, inni nie. Tak więc w przyszłości na pewno będzie taki kierunek, że część ludzi dzięki zdobyczom techniki będzie mogła sobie pozwolić na pracę i na mieszkanie właśnie w takich odległych terenach, ciesząc się świeżym powietrzem i różnymi dogodnościami, ale nie wszyscy. Nawet nie wszyscy ci, którzy sobie mogą na to pozwolić, bo z różnych powodów, może po prostu lubią chodzić po kawiarniach i restauracjach, może lubią chodzić do teatrów, może nie lubią jeździć samochodem, albo mają właśnie te wspomniane dzieci i będą oni się znów koncentrowali w tych miastach i to koncentrowanie się w większych miastach będzie się powiększało. Mamy problem tych starych domów i tego Fit for 55, bo pytanie było takie wręcz, co się stanie z domami, które mają lat 10, 20, 30. No cóż, <clears throat> ten pakiet Fit for 55 i w ogóle ta walka z energią i walka o Ratowanie klimatu Ziemi, rozpoczęta przez Unię Europejską. Ja nie będę tutaj twierdził, czy to jest słuszne, czy niesłuszne, bo nie o to chodzi, to wy możecie napisać w komentarzach, ale ten pakiet zakłada również wydatki na renowację starych budynków, na sprawienie, żeby były bardziej wydajne energetycznie, na nowe źródła, na też ocieplenie, zmianę okien, no różne, różne rzeczy. I tutaj jakaś ta pomoc rządów w tym kierunku będzie. Nie każdy dom nadaje się do renowacji. W dodatku też trzeba powiedzieć, że style budowania budynków i style naszego życia też się zmieniają. I powiem Wam taki przykład. Znam doskonale dom, który został gruntownie odnowiony. Przeprowadzono w nim zarówno ocieplenie, wymianę okien, wymianę instalacji wszystkich elektrycznych, grzewczych, wodnych. No, cały remont środka, wymieniono dach. Została właściwie ze starego domu tylko taka bardzo potężnie i solidnie zbudowana bryła, bo konstrukcja tego domu była mocna. I zlecono sprzedaż tego domu i powiem Wam, że niestety okazało się to ogromnym problemem. Dlaczego? To nie tkwiło w tym, że ten dom jest wyremontowany, bo dom był, nawet uważam jest, nowocześniejszy niż niektóre domy budowane dziś. Ale problemem w tym <laughs> domu jest to, że poniesiono ogromne nakłady finansowe na dom, którego sam projekt i konstrukcja też nie bardzo umożliwia zmiany. Jest to dom mający około 40 lat, z takim projektem jeszcze modnym w tamtym czasie, gdzie budowano domy, że jedna kondygnacja dzielone przez pół i powiedzmy tutaj jakiś jedna kondygnacja, pół piętra schodki, druga kondygnacja, pół piętra i tak dalej, i tak dalej. To było też w ramach walki i ukrywania powierzchni użytkowej budynków, jakieś skosy. Dom zresztą ogromny, bo prawie 400-metrowy i mający 12 pokoi. Podzielony zresztą w ten sposób, że w przyziemiu jest, no właśnie w przyziemiu, mieszkanie takie 70 czy 80 metrów z przeznaczeniem, nazwijmy to, dla rodziców, no i reszta tego domu dla reszty mieszkańców tej drugiej rodziny. I jaki jest problem z tą nieruchomością? Nawet działka przy tym domu jest duża, ale dom niestety postawiono na środku tej działki, także nie ma sposobu racjonalnego podzielenia, wydzielenia działki innej na przykład, żeby zmniejszyć teren, odsprzedać działkę i na tym zarobić. To nie bardzo się daje zrobić w sposób racjonalny. Dom leży w miejscu, gdzie ludzie wolą mieszkać i gdzie nie powstanie żaden hotel robotniczy, ani żadna firma tam raczej nie pójdzie pracować, nie zmieni tego domu w biurowiec. Czyli krótko mówiąc, na cele mieszkalne ten dom można tylko przeznaczyć. I ten dom w dzisiejszym swoim stanie i tym wyremontowaniu absolutnie nie odpowiada temu, co dzisiaj chcemy kupować, czyli domom mniejszym i temu, że niekoniecznie chcemy mieszkać z na przykład rodzicami. Takie wielopokoleniowe rodziny, te mieszkania, takie domy dwurodzinne, nazwijmy to, są popularne wśród ludzi, którzy mają na przykład 2 lub 3 mieszkania do sprzedania, zabierają do siebie rodziców. Czasami rodzice mają większe nawet mieszkanie niż te dzieci, ale one razem wprowadzają się do jakiegoś budynku i bardzo często nie czynią tego z miłości, tylko dlatego, że chcą, marzą o mieszkaniu, w domu, nie mają zbyt dużo własnych pieniędzy, te pieniądze pochodzą ze sprzedaży ich mieszkań i chcą po prostu taki dom kupić i chcieliby to kupić w miarę tanio, a jeżeli byłby jakiś konieczny remont, no to zakładają, że mogą ten remont prowadzić wtedy, kiedy już tam mieszkają stopniowo, co roku coś tam poprawiać w tym domu. Tutaj niestety ten stary dom, który był całkiem przyzwoity zresztą przed remontem, został totalnie wyremontowany i właściciele tego domu chcieliby odzyskać pieniądze za nakłady włożone w ten dom. No i właśnie trafili na problem. Zrobili tak wielką inwestycję niepotrzebnie. Gdyby nie robili tego remontu, pewnie nie mieliby jakiegoś bardzo dużego problemu ze sprzedażą domu, a po zrobieniu tego remontu niestety ten problem mają. Już to jakiś czas usiłują sprzedać, długi nawet czas. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o te domy właśnie jeszcze budowane gdzieś tam, no w cudzysłowie oczywiście powiedzmy na odludziu, to pamiętajmy, że taki dom najczęściej budujemy dla siebie. W takiej miejscowości oddalonej wiele, wiele kilometrów od jakiejś innej, większej miejscowości, to bardzo często po prostu nie ma dużej ilości chętnych na mieszkanie w tej akurat miejscowości. No chyba że jest to jakaś wyjątkowo popularna <laughs> miejscowość, ale na wsi no to trudno, działek jest wiele i tu, i tam, i w takim wianuszku wokół dużego miasta jest bardzo dużo innych działek. Nie ma problemu z tymi działkami. I w związku z tym tak, no jak chciałbym odkupić od kogoś dom, to jeszcze muszę kupować, działka jest tania, okej, ale muszę kupować gust tego człowieka.
To jego projekt, jego sposób wykończenia mieszkania i może mi się to nie podoba, to może ja wolę zbudować sobie sam. I bardzo często w takich miejscach po prostu sprzedając, czy próbując sprzedać taki dom, to trzeba pamiętać o tym, że może cena, która jest możliwa do uzyskania, może być niższa od wartości odtworzeniowej takiego domu. Więc jeżeli myślisz o tym, że taki dom na odludziu dziś zbudujesz, a kiedyś go sprzedasz z jakimś ogromnym zyskiem, no to wiele mówi o tym, że możesz po prostu się rozczarować. No chyba że ta miejscowość, jak mówię, wiele zyska na wartości. Raczej niewiele na to wskazuje. Jeżeli nie będzie w ogóle generalnie jakiegoś nieszczęścia i tragedii, to raczej kierunek jest taki. Koncentrujemy się, staramy się mieszkać coraz bliżej. Ludzie dążą do miast, dlatego że tam mają pracę i w tych miastach też żyją inaczej. Ponadto to budownictwo będzie zwracało uwagę na oszczędność energii, ale nie tylko samego budynku, <laughs> ale także na oszczędność energii przeznaczanej na transport. Może się tak zdarzyć i to już widać wyraźnie, na przykład w takich miastach jak Warszawa. Ja nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz własnym samochodem pojechałem do centrum. Bo po prostu nie dlatego, że mnie nie stać na parking, tylko problem jest taki, że ten parking może być kilometr od miejsca docelowego. Wobec tego stawiam przy takich jazdach na komunikację publiczną i to nie jestem ja jedyny. Wiele osób tak robi. I rozwija się ta komunikacja publiczna i jeżeli się krytycznie przyjrzycie, to zobaczycie, że życie w tych większych miastach oznacza, że samochód staje się mniej potrzebny. Rozwija się rynek wypożyczeń samochodowych, co ma też zresztą wpływ na same ceny samochodów. I jeżeli ktoś będzie mieszkał na odludziu, to może się okazać potem nagle, że ten samochód, w ogóle kupienie tego samochodu, żeby dotrzeć gdzieś do jakiejś cywilizacji, może być bardzo drogie. Ja nie mówię, nie chcę, żebyście z tego filmu doszli do wniosku, że w ogóle wszyscy będą mieszkali w miastach, a nikt nie, w dużych miastach, a nikt nie będzie mieszkał poza miastem. To jest nieprawda. Ale trzeba o tym pamiętać. Jeżeli pytacie się o te małe miejscowości, no to pamiętajcie, większość tych miejscowości idzie za ogólnym trendem krajowym, ale o ich rozwoju może decydować wręcz otworzenie się lub zamknięcie jakiegoś zakładu pracy w tej miejscowości lub w pobliżu, tam gdzie oni pracują. I Też to oznacza, że po prostu skoro ludzie się stamtąd wynoszą i w ogóle ogólnie spada liczba, ma spadać podobno zgodnie z demografią liczba ludności polskiej i jeżeli tego imigranci nie pokryją tego ubytku, no to po prostu popyt na nieruchomości, zwłaszcza w tych małych miejscowościach, będzie malał. Taki jest kierunek naszego rozwoju. Czy dobry, czy zły, nie wiem, nie mnie oceniać. Jeżeli jednak możecie mieszkać i cieszyć się przyrodą i nie, wasz styl pracy, to co robicie, wasz styl życia nie wymaga kontaktu z wielkim miastem, no to zachęcam Was, róbcie tak. Ja sam w ogóle, <laughs> szczerze mówiąc, lubię małe miejscowości, a nie duże miasta. No ale prawdę czasami, nawet bolesną, warto powiedzieć. Zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, bo tutaj zobaczycie też kolejne audycje właśnie poświęcone rozwojowi gospodarki, ogólnie rzecz biorąc światowej i rynku nieruchomości, wywiady z ekspertami. Śledźcie nasz kanał, będziecie otrzymywali informacje o tych nowych audycjach, włączcie sobie powiadomienia, piszcie nam w komentarzach sugestie nowych tematów i jeszcze raz zapraszam zarówno na kanał Discord do dyskusji, jak i do szkoleń na symen24.pl. I cześć, trzymajcie się i kupujcie mieszkania i budujcie się tam, gdzie naprawdę chcecie mieszkać.